Witam, jestem MrXWitcherX, a to kolejny odcinek Let's Play Bastion. W poprzednim odcinku mieliśmy halucynacje po wąchaniu takie jakby fajki, a w tym odcinku nie wiem, co będziemy robić. Lecimy, ale jeszcze nie wiem gdzie. Albo tutaj, albo na jakiś trening. Pomyślmy chwilę. To może łódeczko się przelecimy. Bo według tego obrazka to przynajmniej tak myślę, że będzie tutaj jakaś łódka, że będziemy tak na niej lecieć.
The Langston River flowed free and wild till the calamity drained all of it.
No. Jaki ładny ptaszek.
Maybe all that water just grew wings and flew off.
Kolorowy. Tak, tak. Ja zawsze powtarzam, że najlepiej posprawdzać wszystko po... O! Widzicie? Tutaj jeden tylko był taki ten pieniążek. Jak tutaj się podszedło, to od razu więcej zaczęło spadać. Trzeba szukać więcej takich sekretów. Ale zostaniemy bogaci, jak będziemy szukać.
The riverbank swarming with windbags.
Szukajcie, a znajdziecie. Z kim on się bił?
They're so bent on finding the core they hardly notice the kid.
Ten też? Dziwne. No, jest łódka. Dobrze myślałem.
Lucky for him, a certain famous ferry barge is
Porozwalam jeszcze, aby tylko te dookoła, żeby nie przeszkadzało. Będzie ciężej. No tak, tak. Zaraz to włączę. Nie musicie mi aż pokazywać, nie jestem aż takim nobem. Yeah, power shot. To jedziemy. To znaczy, lecimy.
Nellie. She sends some squirts crying home as she leaves port.
No i spoko muzyczka do tego.
Maybe Nellie knows the way to the core.
End.
Maybe she can slip right past all the clamor on the coast.
Zaraz coś się na pewno pojawi. Zawsze jak nic nie ma, to później się coś pojawi. I...
Or maybe not. The security skiff pulls up port side.
A, czyli że mam rozumieć, że będą się pojawiały inne łódki, takie jak moja.
Nellie's just another windbag to those guys.
I będą na nich wieżyczki lub coś innego. Tak? No.
Just then, the windbags notice what she said.
No, to musimy uważać. Uwaga. O, leci już następna. A nie, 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 nie. To jakaś inna tam daleko. Tamta się nie liczyła.
They try to cut her off.
Uff. Miotacz ognia. Na jednego hita go mam. I dobrze.
They try to slow her down.
Najlepiej wszystko rozwalać.
They try to knock her out.
Wtedy więcej doświadczenia. O nie, pieniążek spadł. Szkoda.
Well, Weeping Nellie tries harder.
Tak? O kurde. Ale mocny.
Try as she might, though, she hits a snag.
Choć właściwie nie aż taki mocny. To... Co? W ścianę zaraz przywalimy. Nie!
Kid's got to help her get untangled.
Wow.
Favors for favors.
Wow. Tego się nie spodziewałem. Myślałem, że po prostu gdzieś dolecimy i się zatrzymamy. I właściwie teraz też się zatrzymaliśmy. Głupi jestem.
At least she picked a good spot for a break. It's the core right there.
A to co, to arsenał? Nie. Broni nie będę zmieniał. Dobrze mi jest z łukiem. Nie spodziewałeś się tego? Nawet się nie odwrócił w moją stronę. Jaki cham. Uwaga.
Then the kid hears an unusual sound, like a flapping wings.
Co teraz? Wow, zawala się. Szybko, szybko. No nie te ptaki.
They have their own eyes in the core.
To jest mniejsze te ptaki.
Why?
Co?
Well, kid ain't got time to think it over just yet.
One walczą z tymi duchami? Dżinami? Czego tak? Przynajmniej mało życia mają, tylko że trudno je trafić strasznie.
He finds Weeping Nellie raring to go.
Mam nadzieję, że więcej ich tu nie będzie. Wow! On ma własne miotacze ognia.
Turns out she's got a special surprise for when the waters get rough.
To mi się podoba. End. Lecimy.
She's gonna need a little help with all them peckers.
No nie. Czy jednak więcej tu będzie tych ptaków?
Drafty things think they're king of the roost now.
Już wolałbym wieżyczki albo duchy. Bo te ptaki mnie wkurzają strasznie.
Rest of us only wish we could fly at times like these.
Choć nawet jeszcze dobrze ich nie poznałem. To już mnie zaczynają wkurzać. Takie małe, że trudno trafić. Ech. No, ducha wolę.
Circuitous gifts keep on coming starboard side.
A tutaj wieżyczki. Dobra, może być. Czemu nie?
Don't seem to care what they shoot, as long as they hit something.
Ale cisza.
Windbag's getting even better at it.
Jest! Eliksiry. Szybko, szybko. Kurde, ten duży dziad.
They aim to smash with the Nelly splinters.
Muszę go jakoś załatwić szybko. Nie no, kurde.
Well, it all proves too much for Nelly.
Tego się nie spodziewałem. Czego by nie wybuchły? Znowu przywalimy w ścianę? Nie no, kurde, zawalamy. Guzik wybuchł.
She's just got to make one last stop.
Czyli, że to jakaś awaria i jedziemy chyba bardzo szybko?
With her last breath, Nellie gets the kid to solid ground.
Tak. Zrozumiałem przekaz.
Solid ground in Pecker country.
O nie, ten duży ptak.
They want that core real bad.
Szybki. Kurde.
It seems the calamity ain't hurt the peckers' appetites.
I muzyka się już zmieniła nawet.
Kid shoos 'em off, knowing they'll be back.
Dobrze, że te ptaszki można z młota zabijać.
Know how many times Kid nearly fell off the barge back there? 4 times.
Zaraz tam pójdę. A nie, najpierw sprawdzę, co tam jest. O, o. Tak, wiedziałem, że tu coś będzie. Lepiej zawsze wszystko sprawdzać dookoła, zanim się gdzieś wejdzie.
Now, listen close. You should remember this next part. Why go to Prosper Bluff?
Hmm? Myślałem, że już na bastionie będziemy. To się da rozwalić? Aha.
Used to take an enterprising man or a plain old fool to venture out that far.
No otwórz się. A, sam sobie muszę otworzyć.
The city was the most beautiful place in the world. We all knew that.
To już nie będzie takich luksusów. Sam sobie będę musiał otwierać.
But on the other hand, some folks just yearn to see the things they're told they can't.
Ale to nic. Wow, co to?
And that's why I go to Prosper Bluff, ain't it?
A to fioletowe. To trucizna psika, jak się w nie wejdzie albo rozwali? A co jak się wejdzie w truciznę? Może tu gdzieś zaraz jeszcze taki będzie, to sprawdzę. Strasznie ciekawy jestem, co wtedy będzie.
There the kid hears something he ain't heard in a long while.
O, muzyka się zmienia.
How's it go again?
Coś takiego jakby jakaś kobieta to nuciła. O, trucizna. A, życie zabiera i tak się rozmazuje ekran.
Yeah, that's the one.
Zauważyliście, że wcześniej sama muzyka była? A teraz ktoś śpiewa. To może nową osobę znajdziemy, którą zaprowadzimy do bastionu. Ciekawe. Może.
Swoją drogą ładnie śpiewa. Ja. End. Szybko, szybko. Akcja. Yeah, fuck yeah. I uciekłem jej. Nawet nie zdążyłeś mi trafić. I co? Ech. Wiedziałem, że tak będzie. A, tylko kasa. Myślałem, że coś z nich wyjdzie. Albo mi się wydaje, albo głos tego kogoś, ktoś śpiewa, słychać coraz wyraźniej. Zaraz się zresztą przekonamy. Uwaga. Ło, może się lepiej tak nie śpieszyć. Taki, dobra. Uuu, tajne przejście. A, te ptaki we mnie czymś strzelają? Jakimiś kolcami czy czymś? Muszę uważać trochę bardziej. Tak. Szybciej, szybciej, szybciej. Może jeszcze to zdążymy zrobić w tym odcinku. Odnaleźć tego kogoś. Jeżeli tam w ogóle ktoś jest. Bo skąd mi to wiedzieć?
Well, no point explaining what happens next, right? Suffice it to say, kid ain't coming home empty-handed.
Aha, znaleźliśmy jakąś książkę. No to ja na tym skończę ten odcinek, bo już czasu dużo zeszło się. Więc komentujcie, oceniajcie, subskrybujcie. Żółty magiczny guziczek i do zobaczenia w następnym odcinku Let's Play Bastion. I uważajcie na ptaki strzelające kolcami. <laughs> Nara.